Dzień dobry, dzień dobry kochani. Dzisiaj jest wtoreczek, godzina piętnasta. Nie wiem, czy widzicie. piętnasta czterdzieści pięć. Pomimo, że wtorek, ale słońce daje. Pomimo, że wtorek, to jest co robić dzisiaj u nas. Zobaczcie. Gabi tutaj czyści nóżki.
No bo to kurz się zbiera.
Bo nie było, ja tu przykleiłem, bo nie było. Eee, był normalne, zwykłe drewno.
Od szurania ten kurz później zbiera.
Mm. No to taki filc, filc to wszystko zbiera. Włosy, wszystko. Tak jak mamy w tamtych tych.
Tak. O, widzisz, zobacz ile.
Patrzcie, zobaczcie.
Z kawałka się... I to...
To jest, zobaczcie, a to jest, to, wiecie, wiecie co to jest? To jest niemiecki kurz.
<laughs> I to niby się sprząta non stop, non stop, ale to mimo wszystko ja nie wiem skąd ten kurz się bierze. I tu na huśtawce też właśnie często mam właśnie te...
A, bo tu są też takie nóżki regulowane.
Tu filc jest, no i tu kiedy bym nie sprzątnęła, tu jest... No, i tu jest non stop, zobacz, o.
Hmm.
Skąd to się bierze, powiedzcie, że u was też tak? Ja nie wiem, to mogę dziesięć razy sprzątać.
Albo może się teraz zapytaj, czy ktoś ma ten, ten z Dysona do kurzu.
O, ten filtr taki.
Filtr oczyszczający, co łapie kurz.
No właśnie, bo ten... No bo się zastanawiam właśnie nad takim Dysonem od kurzu, bo <laughs> nerwicy dostanę. Jezu, nie, nie cierpię, powiem wam, z chęcią bym zasłoniła wszystkie rolety
Teraz jak jest słońce, to uwielbiasz to. Nie, weź jabłko i rzuć w słońce. <laughs>
i mogłabym mieć ciemno. Nie wiem, tak latem mnie nie drażni, jak pora jesienno-zimowa. Latem jakoś tak, bo latem ja rzadko w domu jestem, ja bardziej jestem w podróży, ale jak przyjdzie jesień i zima, to tego kurzu, ja podłogę, uwierzcie mi, dzień w dzień myję podłogę.
Ja jestem ciekaw, czy to się na kamerze uchwyci, ten, co tu fruwa. Pod, na, pod namiotem.
Eee, błyszczy się.
Widzicie, jak się błyszczy.
Błyszczy się na chwilę, a za chwilę znów jest kurz i okruchy są. A skąd to się bierze? Ja...
A najbardziej to widać na tym, e, tym pa palniku.
Tak, i nie wiem, i nie wiem skąd to się bierze, naprawdę czasami już siły nie mam na ten kurz, żebym ja nie sprzątała. Ja sobie nie wyobrażam raz w tygodniu wysprzątać, bo wtedy nie wiem, nie mam pojęcia. I tak, tak zastanawiam się nad tym Dysonem, ale boję się, kosztuje no do pięciuset euro.
Bo to kosztuje ile? trzysta, trzysta czy pięćset euro chyba. Bo to są, bo to są różne wielkości, mi się wydaje, od pomieszczenia.
Tak. I się boję, że jak zainwestuję i to mi nie pomoże, to będą wyrzucone pieniądze. Żebym wiedziała na sto procent, że to działa, to na pewno bym sobie zakupiła, żeby chociaż ograniczyć chociaż cokolwiek ten kurz, bo...
Hmm. Może, może ktoś z Dysona ogląda, może nam y, zafunduje do przetestowania.
Bo, ne... bo nerwicy dostanę po prostu, naprawdę.
<laughs> A kochani, tak jak do komentarzy, to niestety jak ja jestem z Gabi, to nie będę się przekrzykiwał i Gabi tu najwięcej gada wtedy. <laughs> Wczoraj, wczoraj taki mój samotny vlog był i wtedy mogliście mnie posłuchać.
No. No bo byłam zła na ciebie i się nie odzywałam, nie pokazywałam się, bo miałam zły humor.
O.
Adam mnie wkurzył. <laughs> Dlatego mnie wczoraj nie...
Nie, ja jak taki grzeczny, kochany chłopczyk mogę przemilczeć.
I wczoraj mnie nie było. Wolałam, wolałam się nie pokazywać. Miałam zły dzień, tak.
Przemilczeć. Przemilczeć.
Dokładnie.
Ale niestety to tak jest nieraz.
Wczoraj miałam zły dzień.
Na innych fazach nieraz działamy. Ty na plusie, ja na minusie. A jak, a jak się dotkniemy, to jest nie, niezłe spięcie. Ale już dzisiaj jest tak dobrze.
No.
Dobrze, bo już kawunia jest, kochani, kawunia, dlatego wczoraj była zła, bo kawunia przestała działać.
Nie mogłam sobie kawy zrobić. Zrobiłam sobie tam w tych, te nasze takie.
No masz tylko jeden. Gdzie jest drugi?
Mm.
Z, zmieliło w zmywarce.
Musi być.
I, i kawunia jest zrobiona, znaczy kawunia, urządzenie.
I wczoraj zrobiłam tą naszą, ale nie leżało mi za bardzo.
Za słodka.
Wypić wypiłam, bo mi się chciało kawy.
Mam jedno robić?
No właśnie nie wiem gdzie.
No robiłaś, widzisz?
A jest, a może nie wyjęte jeszcze?
Nie, no wyciągamy zmywarkę. To musiało być w zmywarce albo nie wiem gdzie.
No były dwa. Były dwa, bo ja włączałem i ja jeszcze...
Mama, gdzie ty to wsadziłaś to znowu?
No wyciągałam zmywarkę. Uważaj.
Zmywarkę, Gabi wyciągała zmywarkę. No jeszcze lepiej.
Jejku, Adam.
Nie łap za słowa.
Nie wiem gdzie to jest.
No widzisz, tak sprzątałaś, że zasprzątałaś.
Ale ja jedno wyciągałam. A ty, ty zmywarkę.
Gabi idzie jak tajfun. Czysto, ale nie wie gdzie jest.
Ja mówiłam, że dzisiaj zmywarkę całą myłam, jaka gumy były brudne.
Mama!
Jest? Znalazłaś?
Nie.
Nie. <laughs> Będziesz jedna miksała.
Nie?
Ale to musi się znaleźć.
No to weź. Tak sprzątasz.
No to co, jedno by zgubiło się? A taki może być?
<laughs> Nie.
Nie, po co mi to?
Amelia jednym.
Ale ja w ogóle powiem, muszę mikser nowy kupić.
Poczekaj do świąt.
Poczekaj do Black Friday.
Aha, to, to znaczy, że poczekaj, do świąt, to znaczy, że ci kupię. <laughs>
Ja nic nie mówiłem.
Oj, nie mogę. Ojciec jest udany.
Ale w ogóle się nie domyślasz, no nie?
O! Jak paczki przyjdą, wy nie patrzycie.
Nie wiem, gdzie to mam. Pewnie się z...
Znowu?
Nie, ja nie zamawiałam, ale ja będę zamawiać później na Black Week. Wy nie patrzycie, co to za paczka i skąd ona przyszła. Będziecie wiedzieli, co tam już w środku jest.
Pewnie się znajdzie, wiesz co, w międzyczasie się znajdzie, nie wiem.
Do paczkomatu se wysyła.
Nie, bo nie wyjmę stamtąd.
Czemu nie wyjmiesz?
Nie.
Nie krzycz.
Wyjmiesz.
Mm.
Musisz tylko z, ten, do...
Ty jesteś dobry, ty też tego nie umiesz.
Też nie wiem, ale ja mam dwa numery do paczkomatu. Tylko nie wiem, jak to ogarniać.
A zobaczcie, jak u nas w mieszkaniu jest...
Bo się wystraszyłam, że coś
O Jezu. Jak u nas w mieszkaniu ciepło jest, że ja ubrana jestem na krótko, dlatego ja w domu w dresach nie chodzę, bo jakbym chodziła w dresach, to ja bym taka mokra była. Nie, u nas tak w domu ciepło jest, ja nie umiem w dresach chodzić.
No nie no, ale jak słońce świeci w ogóle.
Bo mi się spociła się cała, bo naprawdę ciepłe mieszkanie jest.
Fakt, że no, no, noce są zimne teraz.
No jakby było tak zero na minusie, no to owszem, no, no to czuć już w mieszkaniu, że jest chłodno, bo i kominek odpalamy.
No kochani, no to mamy na takie temperatury to.
Kominek. Ale jak jest teraz taka temperatura, nawet osiem, no to nie ubierzesz się grubo, no bo nie da rady w domu chodzić tak. Ja fakt, że ja nigdy tak nie, nie lubiłam chodzić na ciepło ubrana.
No nie.
A mi się pralka chyba skończyła.
No, prądu zabrakło.
I co zrobiłeś, Aurelio?
Nie no, właśnie idę robić.
No, a ja zobaczcie, ten, wyprałam właśnie okap dla Waneski, podusie poprałam. Będę miała czyściutkie już bliżej świąt, musiałam Wanesce wypłukać to całą zabawkę, była tak w kurzu. I zaraz wyciągam, bo to mam dywaniki, więc zaraz będę wyciągała.
No niestety.
A to się na powiem sprawdza w stu procentach, fajne jest.
No, jeszcze nikt nie zbił, nikt nie przewrócił.
Ładnie się prezentuje. I to też jak najbardziej. Tu zobacz, jak już brudno jest, będzie trzeba umyć.
No to się non stop zbiera.
No, to jest świetne.
Jeszcze mając, kochani, kobiety w domu, to przecież to, to codziennie, dwa razy dziennie trzeba to ogarniać.
No. No, to jest naprawdę świetne. Tylko jeszcze jedynie co nas czeka, zlew wymienić, bo strasznie nam popękał. Nie wiem, nie mam pojęcia dlaczego, nie? Popękał nam bardzo zlew.
O, jak ktoś wie, to na, niech napisze, czemu zlew pęka.
No dajcie znać, dlaczego zlew pęka. Tutaj, w takich miejscach.
Nie wiem, czy będzie widać.
Zobaczcie jakie. I tutaj strasznie popękane jest.
O, widać. Tu też widać.
No, ja nie mam, nie słucham.
To też widać.
Co tam?
No to tak brzydko.
Dwa.
I on w sumie stary nie jest.
Ja wiem, ale ja dałam dwa banany.
No, on stary nie jest.
On taki smaczniejszy, no nie. Tylko nie wiem czemu popękał.
No. No, a ja tutaj działam.
O, tu zrobiłeś.
Tak.
O, no i fajnie.
Ja jeszcze właśnie muszę przerobić, bo pamiętacie, jak ktoś ogląda nas codziennie, można powiedzieć teraz codziennie, ale nie wiem, kiedy ten vlog był, no z miesiąc temu, jak zmieniałem wtyczkę, bo tu musi, akurat kamerka, o, tam jest kontakt, widzicie?
No to Waneska będzie miała na... Mm.
Tu jest kontakt, jak dosunę, to po prostu to przeszkadza.
Mm.
I dlatego byłem w Bauhausie i to kupiłem, nie wiem, za jakieś tam, nie wiem, dwa trzy euro. No i teraz właśnie jestem w trakcie przerabiania.
Bo wie...
O, bo to jest od, od wieży. Kabelek już jest przygotowany. Teraz tylko to muszę ze starego kabelka od, odkręcić.
Bo wieża była tutaj, ale ja nie chcę za bardzo, bo tu często okno otwarte jest, a wieża wiem...
A elektronika nie lubi zimna.
Tak, jakie okno ma brudne, też będę musiała, ale, ale to umyję, jak będę już ściąg... <laughs> jak będę ściągała liście, bo będziemy robić już świątecznie.
Wiesz co ci kupiłem pod choinkę? Przyciemnione okulary. Takie, które się nie ściąga.
To, to dopiero umyję i wtedy będę nakład-, będziemy nakładać świąteczne dekoracje. Teraz nie myję, bo myłam niedawno i tak mimo wszystko powiem, kilka dni i znów brudne jest. <laughs> Jest naprawdę. I daliśmy właśnie tutaj ze względu, bo się boję, że możliwe, że też się popsuła, bo zimno. Nie wiem, może za długo?
Ale ja tam znalazłem, jak rozkręciłem, znalazłem pewien element dziwny.
Gdzieś to, o tutaj.
Lat, latał. Co nie powinien być w ogóle.
Mm. Nie wiem, czy ktoś sadził, nie mam pojęcia.
No, więc to też może być powód, że po prostu jakieś zwarcie się zrobiło.
No, ale się dziwię, że, że takie coś, no Wane, wiecie, to, to, to dzieci przychodzą, różnie bywa, albo Vanessę może niechcąco, nie wiadomo, no zobaczymy.
Ja zacząłem przekręcać, coś tam lata. Oho.
Najważniejsze teraz już mamy drugą, bo kiedyś kupiliśmy Nikoli i Amelce.
No, ta, no ona jest stara w ogóle, kochani, ona jest stara.
Tak, ale działa wszystko.
Ogólnie są dwie inne kolumny, ale to nieważne.
A, bo ta jest z tego starego, a ta jest z tego.
Starego. Znaczy to jest ta prawa, to jest Sharpa, a tamta jest z Philipsa, jak widzicie.
No, ale to nie szkodzi.
No ale grać będą grać. Dla Waneski tam
Dziewczyny tamte wyrosły już nie chcą, bo technologia jest na telefonie.
na telefonie, no.
A Waneska lubi sobie, ma płyty takie y, z piosenkami, ona lubi sobie bajki.
Ale wiecie, ta. Mhm.
O, to tak, tutaj mam jeszcze polskie różne. Mam piosenki, mam tu Urszulę, y, muzyka dla dzieci, jaki kurz. I, a tam, <laughs> a tam mam bajki. No mówię, gdziekolwiek coś. A ścierałam przecież.
Powiem tak, więc kijowo sprzątasz.
Weź, już mnie nie denerwuj.
Dobra.
Dzisiaj rano jeszcze zdążyłam odkurzyć i co to dało to odkurzenie?
Tak? Jak przelecę białą poduszkę, zobaczymy, czy będzie biało.
No, bo jak teraz, bo jak teraz ten robisz, to i kurzu pewno.
Aha! Jak kable robię, aż się kurz zbiera. No, to dobra jest.
A to od kołdry z dywanu, no niestety.
No, ja tą, tę mój, moją szafeczkę musiałem do góry, bo musiałem łóżko przesunąć. Widzicie, wszystko jest fajnie.
No sprawdza się, nie?
Hmm, Waneska zadowolona. A tu wytarliście?
Tak, ja ostatnio wycierałam.
Ale ostatnio. Kiedy?
Nie, a to ile? Dwa, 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 trzy dni.
No to zobacz.
No kurzy się, no Adam. No odkurzaczem będzie trzeba przyjechać. No ja ścieram to non stop, przecież tutaj Waneska ostatnio też myła, ale to widzisz, umyjesz za dwa dni. Znów to samo. Powiedz, u was się nie kurzy, też się kurzy. I to mimo wszystko często, naprawdę często sprzątam Adam <laughs> świadkiem.
No, często, codziennie, a nie często.
Bo jak, bo jak ja bym to robiła raz w tygodniu, to ja nie wiem, ja bym chyba <laughs> musiała w okularach ciemnych chodzić, tak jak Adam powiedział. Więc dajcie mi znać, jak ktoś ma Dysona, czy to pomaga.
Te urządzonko takie.
To urządzonko. Tak, ja już, już dawno byliśmy ciekawi tego, nie? Ale nie mamy się kogo zapytać.
Jedni mają na kanale.
No i nie mają, no i...
I tak się zastanawiam, czy się ich nie zapytać, nawet jak ktoś jest.
No, bo najlepiej taki sprawdzony, żeby ktoś naprawdę dał tak, takie recenzje, takie sto procent, że nie, że ktoś powie, że dobre, a się okaże, że to nic nie pomaga, nie?
No chyba, że jest tak, że, że jest może, bo nieraz jest coś takiego, że masz, masz,
Czym większy, to może ten kurz bardziej ściąga, nie wiem, tak taką sobie tak na logikę.
wiesz co, tak będzie ściągnął, że nas wszystkich weź się i nie będzie nas nawet.
<laughs> O Jezu.
Belusia w ogóle już nie będzie.
No. Dobra, to ja zabieram się na razie i później się widzimy. Wieżyczka zrobiona. To jest stary kabelek. Łóżeczko już dosunięte. Szafeczka już z powrotem na swoim miejscu. Amelia, to nie twój pokój.
Guten Morgen.
I kołdereczkę trzeba do, do środka schować. Ale wiecie, co wam powiem? Włączę coś. Czy pamiętacie taki utwór? No.
Nie wiem, co to jest właśnie.
No gdzieś tutaj mam, bo ja
Która godzina? Pyta
Od razu mi się młodość przypomina.
No, to prawda.
Wszyscy gotowi?
Ma...
Można zaczynać?
Mm.
Zatem włączajcie i oglądajcie nas.
Tak, tik, tak. No, te, sta te stare piosenki są tak dla dzieci fajne.
<laughs> Tik tak.
My mamy właśnie dużo, Adam kiedyś e, e, nagrywał dzieciom e, właśnie na płytach.
O Jezu, dobra, mówmy po polsku. Pir, pir, piratowałem trochę.
Tak, i dzieciom ściągał różne piosenki, takie fajne i do tej pory zostały.
Ściągałem z internetu. A to były stare czasy.
Nikola się wychowała, Amelia <laughs> i Waneska.
Mm.
I mamy dużo takich właśnie y, piosenek, nie? I dzieciaki sobie słuchają. Fajne, tamte czasy były super i często właśnie przypomina, jak włączamy to y, przypominają.
Ale fajnie, że Waneska.
Nawet mam też dużo takich, y, kołysa takich kołysanek, jak dziewczynki były małe.
Książek? A.
Im puszczałam takie kołysanki, to nieraz teraz też jak sobie włączymy z Waneską.
Masz.
Tak. No. <laughs>
Ale ja nie wiem, czy są te pluszaki.
Co?
Ja nie wiem, czy który to pluszek.
Nie wiem, trzeba było zerknąć, ale mam naklejki.
Teraz będziesz
Wanesy robimy niespodziankę, bo ona chciała i powiedziałam, że nie. Ale pokryjomu zbierałam i muszę ponak ponaklejać i ona, a ona chciała tego, tego, tego.
sześćdziesiąt, sześćdziesiąt klejek. Kameleon. A to chyba on jest.
No więc po cichu. <laughs> Matka robi, matka robi niespodziankę.
Ono tam zajęte jest. Głośno, głośno gadasz nie, a po cichu robisz tak.
<laughs> Zgadza się. I te kołysanki do tej pory czasami lubimy sobie wieczorkiem włączyć i lubię właśnie posłuchać, cofnąć się, a ten, ten czas, tak jak jeszcze Nikola była później dziewczyny, fajnie tak sobie posłuchać, takie właśnie kołysanki różne.
Mm. Ale zobacz, jak to czas leci.
Mimo wszystko, że Waneska na przykład jest duża i ten, ale lubi słuchać, a ja, a ja najbardziej też uwielbiam te niektóre właśnie, te piosenki, czy nawet Nikola przecież Disneya, te bajki.
Hmm. No. No, ona to lubi Disneya.
Ojejku, my nieraz siedzia, siedzimy całą rodziną właśnie, albo Król Lew, e, co tam takiego jest? W sumie Król Lew taki najlepszy dla nas jest, nie?
Znaczy wiesz, ogólnie dużo jest tych bajek.
I nie tylko, ty też ostatnio oglądałeś, co ty oglądałeś? Co tak mówię, że się rozpłakałeś?
Y.
<laughs>
Ja się rozpłakałem? Nie!
No, a czy łezka ci się zakręciła? Te disneyowskie bajki są najlepsze.
Nie, bo ja wiesz, że ma, ja z oczami mam problem, dlatego.
A, no tak. <laughs> No, takie wzruszające, mimo wszystko, że się ogląda je kilkanaście, kilkadziesiąt, ale mi
To jest coś, na, coś, coś na, podobne jak Vaiana, tylko to inne. Ta ona tam, ona tam, Amelia by chyba będzie wiedziała.
inne jest. I jak? A, Raja.
A, Raja, no.
Mama by zjarała.
O, no ja poszłam tu smażę. <laughs> I widzisz? Muszę schować. I bym zjarała, no.
Dobra, kochani, więc kończymy taki przerywnik w tygodniu.
Schować. No widzisz?
O, dla, dla smaczka. Wie, wiecie, że u nas nie wolno na głodnego oglądać naszych vlogów.
<laughs> Które ostatnio codziennie tak placki idą.
To już każdy to pisze.
Ja cię kręcę, ale wiecie, ja tam jak jedno zjem, to bardziej o to Amelia prawie wszystkie zjadła i później Waneska z koleżanką.
Ja muszę sobie herbatę, bo jeszcze nie, ja nie wiem, czy ja coś piłem. Nic nie piłem.
Ja herbaty też nie tylko... A jeszcze Waneska dzisiaj będzie robiła. Może pokażę właśnie, właśnie może kogoś zainteresuje. Eee, <laughs> czy dzisiaj, dzisiaj rano? Rano, no mówi, mama, kiedy zrobisz syrop? Ten y, z imbiru, z miodu i...
A ktoś się pytał tam chyba składniki chyba, albo ktoś mówił, że zrobi taki syrop.
Chyba tak. O, to albo tak, to sobie prosty. I Waneska mówi, mama, kiedy mi zrobisz, bo ma chęć e, codziennie sobie...
A nie jest chora.
Słucham?
Nie jest chora.
Nie, nie jest chora, ale Waneska lubi tak e, brać sobie kilka łyżeczek e, syropku. Ona lubi, a to zawsze pomaga.
Mama, ale ja będę sama ten syropek robił.
Dobrze będziesz sama robiła. Ja nie mogę nic, powiem wam. Nie mogę to, nie mogę tam, to wszystko <laughs> Waneska mi zabiera, ale dobrze. Mówię, Waneska, mówię, Waneska się ucz, jak mamie, mamę kiedyś zabraknie, to żebyś wiedziała, jak tacie pokazać, e, jak to się robi.
Niech się uczy. A, ale czego ty pierwszy odejdziesz?
<laughs> A ja, wiadomo, trzeba uczyć dzieci, <laughs> nie Waneska?
Ciebie ty, ty, ty. Ja tam. Ty to, to wszystkich przeżyjesz.
Waneska lubi, Waneska lubi syrop z cebuli, wszystko, wszystkie rzeczy robi, jedyna.
Syrop cebuli to jest mój pierwszy ulubiony syrop, a potem jest ten, który, ten coszkowy jakby ten.
Tak. Z czosnkowy z tym imbirem, tylko nie lubisz za bardzo, jak dużo cytryny dam, nie? <laughs>
Ale fajnie, bo to jest kwaśny.
Tak? <laughs> Widzicie? Nawet to lubi. To na chwilę jedzenie później pokażę i to.
Dobra, na razie. To nie wiem, to się żegnamy już. Tak, czy coś jeszcze mówisz?
Znaczy no ten syropek Waneska będzie robiła.
A dobra, no to kończymy na razie, bo już i tak długi będzie vlog. Dobra, później się jeszcze widzimy. Mówiliśmy, że jeszcze się będziemy nagrywać.
To może do środka.
Jest godzina siedemnasta czterdzieści.
Tak jaśniej jest trochę.
To się jajeczka gotują, które już trzeba, kochani, już wyłączyć.
Dobrze, że nie twoje.
A, to bym mutację przechodził. Ale tutaj co Vanessa robi?
Możesz troszeczkę bardziej.
Zgadnijcie, co Vanessa robi. O czym gadaliśmy? Może nie, źle mówię, nie gadaliśmy, rozmawialiśmy.
Syrop robi. Oj, przepraszam cię, Vanessa.
Zaraz będziesz i gips robić.
Co tutaj wrzucasz?
Czosnek.
Jak, jak?
Czosnek.
<laughs>
Czosnek.
Tutaj masz imbir. Mam nadzieję, że tego imbiru nie dałam dużo.
To, to...
Też takie małe kawałki. Mhm. No ja, ja kiedyś to yy, blendowałam i później przecedzałam, a teraz tak robię, że to wszystkie w kawałku wrzucam. No ciężko trochę, nie? Daj mama, może ci pomoże.
Bo może palca kroi.
Yy, I wszystko wrzucam yy, i na noc, na drugi dzień już można pić. I to wtedy nie muszę też przesadzać, bo to są kawałki takie duże, spokojnie można łyżeczką yy, ten. To teraz tak, chodź tutaj. Mamy tu swoją taką maszynę.
Właśnie o tej maszynie mówiłaś, prawda?
Tak, ona jest super ta
No ja wolę
Tylko żeby...
maszyna.
przestać, czy mogę od góry.
Poczekaj, szklaneczkę ci dam. Poczekaj, Waneska. O, ci dam szklankę. Tak, tą maszynę wyjęłam na czas zimowy. Ona jest super. Czekaj. No, no i...
A ty się o ścianę oparłaś czołem, czy co, co ty tu masz?
<laughs> No, włączamy. I fajnie, bo cała, cała cytrynka idzie do wyciśnięcia. Ja taką jedną cytrynkę wrzucam do... Można i półtorej.
O, tak widzicie tą maszynę, bo z góry to nie było widać.
Czym więcej cytrynki, czym lepiej cytryn, więcej cytrynki, to tak.
A zobaczcie, jakieś ręce drżą, z jak ona, z jaką siłą to robi.
No. <laughs> Pokaż mamie, jak tam?
Tylko maszyny nie popsuj, bo już, już w ogóle wyrzucimy.
Pokaż. O, zobaczcie. Wszystko, masz jeszcze jedno.
Mm.
Waneska, jeszcze jedna, jedna.
No.
Dlatego ta maszyna jest naprawdę, no w ręku tak nie wyciśniecie tej cytrynki.
Nie, no łyżką chyba bym wy wyjadł.
No, dlatego naprawdę ta maszyna na zimową porę jest jak najbardziej.
No i co jeszcze tutaj będzie?
Yy, czosnek, imbir, cytrynka i miodek, jak tu gorąco.
No gorąco, bo tu...
A dzisiaj wracaliśmy i w Essen zauważyliśmy, że można kupić w takim budynku miód. Nie Adam?
Mhm, jak ktoś ma prywatną, jak to się mówi, pasiekę?
Więc zobaczymy, może nie wiem, pody... No spróbuj.
Pasiekę. No widzisz, no jest krzywa mord...
<laughs> Tylko czekaj, to trzeba podłożyć, bo będzie mi kapało. O, czekaj, jeszcze tutaj, zobacz, trzeba tak robić jeszcze.
Nie. Wow.
O, widzisz, tutaj jeszcze jest. Muszę szklankę podłożyć, bo mi ten...
Ja chcę wlać.
No i wlej, ja chcę wlać, no dobrze. O, cytrynka. I... Tylko wiesz co, może weźmiemy łyżkę, Waneska, będzie, będzie tak w miarę szybciej to.
Masz, coś jest.
Gdzie tam jest?
Miód!
Pokaż, tu coś jest?
Na swoje jajka. <laughs>
W jajka!
No i tutaj.
W lodzie!
Ja tak na oko tego miodu, ale to musisz więcej, Waneska. Czekaj, może to...
Jak w bajce. Gdzie jest Kubuś Puchatek?
<laughs> Nie. No. No. Później mama umyje ten kubeczek. Jeszcze jedna łyżeczka, tak z dwie, trzy łyżeczki, to miód to nie zaszkodzi. Ja, ja to wszystko mówię, wszystko na oko robię. Dobra.
Więc nie pytajcie się o przepis.
To do mycia.
To trzeba oglądać i na oko robić.
Mm, włóż tą łyżkę i zalej wodą.
No czekaj.
<laughs> Jezu. No i do łyżka do...
No.
A to my, my pijemy, więc jest okej.
Bardzo, bardzo higienicznie, Vanessa, no.
<laughs> Ale to będzie Waneska piła, to jest Waneski syrop. I wlej tutaj wodę.
Nikt nie będzie mój syrop.
Prawda? To ty możesz lizać.
Ju, ju, już zaznaczone, jak w przedszkolu.
<laughs> Wodę wlej.
To jest mój. Po co?
No, bo to musi wszystko przesiąknąć.
Wodą.
A gorącej wody nie można, bo miód nie może być gorący.
Ale?
Nie, całość.
Bo, bo traci właściwości.
W, tak. Na tak herbatę robię, to pół wody jeszcze.
Bo...
Pół wody ciepłej, i, znaczy gorącej i zimnej. Za dużo trochę wlałaś, no ale okej.
No, kazałaś wlewać.
Ja zaraz spróbuję tak mniej więcej.
Nikt i tak mojego syropu nie będzie pił, to jest mój.
I to trzeba na noc zostawić i... No wiecie, jak dacie więcej imbiru, to będzie taki ostry. Więcej cytryny, <laughs> będzie bardziej kwaskowate.
No po prostu próbować i...
To tak przez próbować i na swój smak yy, doprawiać. Kto jak komu pasuje. Gorące, nie?
Ja, że gorąco.
<laughs> Przestraszyłaś się. A kto jajka będzie jadł?
Ja.
Ty będziesz jadła jajka?
Ale sama jajko bez kanapki. To jest...
A, trzeba będzie w ogóle majonez zrobić, bo już nie ma.
No nie ma, bo wy chyba do...
Poszedł jak nie wiem co.
Nie, bo wy do...
A ja majonez, majonez.
Nie jest jeszcze trochę.
Nie ma tam już nic. Tam już nic nie ma.
To zrobimy teraz?
Jeszcze majonez, ludzie, ja chcę włosy naoliwić.
Robimy jeszcze majonez.
No to w tym domu nie idzie nic zrobić.
Ale trzeba umyć to najpierw.
Ale i tak nie zrobimy majonezu, bo nie ma jajek.
No, nie ma jajek.
Mama jutro jajka kupił pół. Ale super. <laughs> Jutro nie ma.
Jutro... Ale fajnie, Vanessa, nie ma jajek.
Nie ma.
Cztery właśnie zostały ugotowane.
A tata się pytał, <laughs> robisz coś z jajkami? Ja mówię, starczy ci.
Ale fajnie. Jutro będzie kolejny vlog.
A ja jajka lubię kupować, bo ja kupuję z tego wolnego wybiegu. Eee, lubię,
Że jak kury biegają, to trzeba łapać jaja.
lubię kupować e, albo w Netto, albo w Aldiku, bo tam są Elki czy Mki i one takie większe są.
No Elki, Emki jest.
Chociaż Nikola mi ostatnio pokazała, Adam była w sobotę na rowerach i znalazła taką e, Mm, tylko nie wiem, czy to ubojnia, ale tam można jajka kupić, ziemniaki swojskie.
Czemu on brudny? Mam je być. No tak.
Więc y, może któregoś dnia tam podjedziemy i zobaczymy, jak to wygląda.
No czemu nie? Co ty robisz? Przecież to będziesz obierać z tej ich skórki.
Czekaj, no właśnie.
No i co?
Wiesz, ile ręcznik kosztuje papierowy?
Mm. I powiem, że super. Spróbowałam i on fajnie przez noc.
A wiecie co, co mi ten Koko zrobił?
I tak wygląda.
Nie, bo ja nie dam rady tu i tu nagrywać.
I to na noc ja zawsze stawiam i to Waneska zawsze pokażę. O, czy taką, taką miareczkę, z dwie takie miareczki. Takie albo takie małe, zależy.
Trochę mniejsze.
Waneska wypija, nie? <laughs> Codziennie. No i to powoduje, żeby tak nie chorować.
Chciałam powiedzieć, że mamy te y, myszki jakby.
No.
I ten Koko zrobił mi raz taką, ten, ten ugryzł i ukławiłam.
Mm.
No, bo palca wsadziłaś, nie?
Nie, chciałam jemu coś dać do jedzenia i on...
To jest ten słoiczek fajny, ale to trzeba, powiem wam na bieżąco.
Powiem wam.
Yy, powiem wam. <laughs> yy, myć, bo to się...
Ja muszę to
Co?
wytrzeć.
Nie, jajka już jak wypłukałaś, nie wycierasz, no co ty?
Jak jajko wytrzeć? Dawaj tam kroja, krojalnica jest tam.
Jak wy... Tutaj.
Czy tak, czy, czy inaczej chcesz?
Jest. Tu, tu, gdzie ty tam idziesz z tym jajkiem? Tu chodź. No tak, tu bałagan mam, tam bałagan mam, a pu...
Ale nie, tam jest bałagan, tu już jeszcze nie ma, więc tu trzeba zrobić bałagan.
No, a później kto to sprząta? Mama. No, a ja kiedy mam sobie usiąść? Nie wiem.
Ja, no to, ale to, to już,
Wieczorem.
Tata będzie sprzątał!
to, kiedy?
Tata musi iść spać, a ja chcę włosy sobie naoliwić.
Zaraz idę spać.
Ale kiedy? Nie mam czasu. <laughs> Naprawdę, widzicie?
Wiecie co, ja tam jest, tam jest herbata. Ona przyjdzie zimna.
Nie mam kiedy wypić.
Ona nigdy nic nie ma, nie może nic.
No teraz szukałam, widzisz, szalika, swoich szalików szukałam. Nie mogłam nigdzie znaleźć. Się okazało, że w szafie u Waneski, u Amelki mam takie dwa pudła i tam mam rzeczy takie, spodnie ortalionowe, takie rzeczy zimowe. Zapomniałam, że tam włożyłam, ale matka musiała pierw całą garderobę przeszukać.
Ty sobie zrób spis treści może.
Ojejku, dobra. To nie wiem, na razie nie chowam tu.
Nie, chowaj już to wszystko.
No to stół skąd ci wzięło?
A, ale nie wiem, może ktoś tutaj będzie coś na desce.
Bo tu... Co? Ja... Nie, nie, nie.
Ale ten filtr tutaj jest super, nie? Tylko musimy zakupić sobie szklany, bo nam się niestety połamał. Nie, Adaś?
Mhm.
Zobaczcie, tu nam dzióbek się cały ułamał i niestety jest do wymiany. Tu.
No, nie ma dzióbka.
Już taki jest. No, musimy zakupić nowy.
Co mnie kolego zaczepiasz?
Musimy nowy zakupić.
Co mnie kolego...
Nikola miała drewniany, ten szklany, nie?
Drewniany. Coś nowego.
Ale, po, ale <laughs> co, Mariusz zbił.
No, normalne, szkody też tam trzeba robić.
Ale kupili teraz taki fajny z takim dozownikiem, prawda?
No właśnie nie pamiętam.
Jest taki większy, większy jak to i ona, Nikola mówi, że podchodzi taki kranik, bierze kranik i nalewa sobie wody i mówi, że to jest super.
Mm.
No, a ja...
Wystarczyło.
Starczyło? Ale to sobie jajka zrobiłaś. Smaka na jajka zrobiłaś dla mamy.
Nie wiem.
Wiesz? Ja też chyba sobie jajko zjem. A ty wczoraj chyba jadłeś, dzisiaj w nocy jadłeś jajka.
No.
No, o tej godzinie?
Jajka?
Ale o tej godzinie jajka?
Jajka? A co to?
No.
Jajka to jajka.
No ale nie o tej godzinie.
To tak śpisz?
Co?
To tak śpisz?
Nie, ja rano wstałam, patrzę w zlewie rzeczy, mówię, oj, chyba Adam jajka wcinał.
Co to jest?
Takie... Y, jak to się
A ty większego talerza nie mogłaś wziąć dla tych jajek?
Tak mogłaś od ten od pizzy wziąć.
<laughs> O Jezu. Dobra, ja idę sobie włoski naoliwić, ty też sobie jajeczko.
No dobra. To już kończymy w tym momencie. Teraz jesteśmy wszyscy w trójkę.
Żegnamy się, ja włoski robię.
Ale ja to jestem... Jestem jakby czarna strona, tak?
Czemu?
Bo mnie nie widać.
A! <laughs>
Jestem czarny charakter. <laughs> Dobra, to co? Żegnamy się i machamy.
I'm alright.
Pa! Jak wycieraczka w samochodzie.
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back.